<clears throat> D T U Killer wraz z D T U Apex rozpoczynamy przeszukanie, godzina szesnasta trzydzieści, data dwudziesta czwarta, dziesiąty dwa tysiące dwudziesty piąty. E, teraz tak.
Można rozkuć?
Dowód, wizytówkę wyciągnąć z kieszeni.
Jeśli wizytówka, no proszę.
Dobra. Znasz, znasz zasady?
E,
Co? No znam.
Znasz zasady. Dobra, to wyciągaj auto Moto Mirage z rejestracją R M N L siedem trzy jeden cztery.
A można rozkuć?
I od razu wychodzisz z pojazdu. No idź.
Nie.
A no dobra.
<clears throat> Wyciągasz i wychodzisz. Dobra. Eee, motocykl czysty.
Następne O N S, O N S cztery pięć osiem P R I N z rejestracją D S siedem trzy sześć pięć cztery.
Co? A, Ferrarka. Masz.
Dobra.
Te wszystkie auta są czyste, w Britce jest wszystko.
O.
Dobra, nas-, następne X Y Z R S Q osiem A B T.
No, możesz mówić następne. I jeszcze nie odholuj pojazdów, jakby coś.
Ej, zajebali mi furę jakoś, czekaj.
X Y Z R S Q osiem A B T z rejestracją A N sześć zero sześć pięć sześć.
Tu czysto, bagażnik.
Następny to będzie S F dziewięćdziesiąt z rejestracją X W sześć sześć pięć dziewięć dwa.
Jakie? S F dziewięćdziesiąt?
Tak.
Tu czysto.
Burrito. Znaczy nie burrito, tylko Canio wyciągasz, Canio. Słyszysz?
A, no dobra, no wiem.
Canio.
Zobaczymy, co tutaj masz. Pusto.
No. M pięć wyciągasz, M pięć E sześć, E osiem, E sześćdziesiąt z rejestracją Q R W X jeden trzy sześć sześć.
Kurwa, moje pierwsze poważne auto z Car Dealera. Kochamy.
Tu takie spraye.
Następne, następne R S Q osiem z rejestracją Y C Q A jeden dziewięć jeden siedem.
Mm, jeszcze raz jakie?
R S Q osiem z rejestracją Y C Q A jeden dziewięć jeden siedem.
A, mam tylko complain R S Q. Nie mam R S Q osiem.
To weź zobacz, czy to jest to.
Który to? Jakie to było?
O to chodzi?
To jest to, to jest to, to jest to, to jest to. Tak, to.
Czekaj, bo mnie łeb boli.
Dobra, trzysta.
Następne jest Burrito Gangu dwa z rejestracją K U A X jeden jeden pięć dwa.
Mm, a może jednak... A nie, ale nie są.
Wyciągaj no.
Wszystkich aut.
Wyciągaj.
Łeb mnie boli od tych wszystkich aut. I każdy ma głowę ze stali. W schowku z tyłu są.
Dobra, trzysta.
O kurde, dobra, tu no,
Tu z tyłu.
O kurwa.
tamty.
O kurwa.
No mówiłem.
Dobra. Nie, dobra, nie jest tak źle, jak mi się wydawało. Zrobię tak. Zobaczmy przez to tu też. Kamizelki, kamizelki. Mam licencję tu przecież to.
Mm, kamizelki są legalne.
A masz yy, licencję na broń? Wziąłeś sobie czy nie?
Nie mam. Mm, ale chyba sobie wyrobię. Jak wyjdę z więzienia.
Trochę tych klamek miałeś.
I następny
No tak, wiem, niestety.
Tropik, następny auto Tropik z rejestracją T siedem sześć, aha.
Czekaj, bo ja mam szesnaście tysięcy.
To jest tysiąc sześćset, nie szesnaście. Weź ogarnij. Umiesz liczyć?
Mogę ci to wziąć, albo...
A czekaj, muszę tutaj trochę tak...
Tej, a domy też przeszukujecie?
Tak.
Eee, tak.
A, no to dobrze, że nie mam.
<laughs> To po co się pytasz, gościu?
No tak o. Aż się zapalę albo raska.
Na wszelki wypadek pewnie. Liquid, kamizelki, to wszystko się zostało. Dobra, no czysto. To jest wszystko, czy jeszcze jakieś?
Następnie ostatni Tropik z rejestracją T siedem sześć dwa jeden zero.
Ja mam takie auto, kurwa?
No, no widocznie chyba da.
Jaka rejestracja?
T siedem sześć dwa jeden zero.
Kurwa, które to?
T siedem sześć dwa jeden zero.
No, sz- szukam.
Wyszukaj sobie, masz prawy dolny, nie, lewy górny. Wyszukaj pojazd.
I nie mam takiego auta.
No to to będzie łódka.
Nie mam łódki. A, helikopter. A nie, nie helikopter.
Może masz łódkę albo helikoptera, po prostu tu nie wiesz, tak?
E, łódki nie mam. Jeszcze raz, jaka to była rejestracja?
T siedem sześć dwa jeden zero.
No to nie mam. Najprawdopodobniej to mój helikopter, ale tamto nawet ja nie znam pinu, więc no.
Dobra, wsiadaj.
Co? E no kurde, gdzie ja biegnę.
Hmm. Weź tutaj, jest tu jakieś lądowisko na szybko? Tylko ja nie jestem pewien, czy ten helikopter jest na mnie.
Jest to, gdzie to jest?
Wypuść mnie. Ja muszę zobaczyć, czy on w ogóle na mnie jest. Czy to jest ta rejestracja?
<clears throat>
Nie, to jest X jakieś.
T siedem sześć siedem zero.
No to nie to.
A masz motorówki? Nie, to nie jest chyba motorówka.
Mm, nie. Ja tylko raz w wypożyczalni wypożyczyłem, ale...
To może masz.
A może kupiłem zanim
Dziesięć jeden, dziesięć jeden
Napisz tego na...
wypożyczyłem?
do wszystkich jednostek. Strzały w stronę funkcjonariusza.
Napisz tego na...
Ja nawet nie wiem.
Napisz czego, terror.
Napisz tego na...
Ej, dobra, se zapalę na szybko, bo miałem zapalić i nie zapaliłem. A w ogóle to jak wam dzień mija?
Terror.
No to co, zakończymy to, czy... A, nie, to jeszcze.
Nie, jeszcze tu zobaczę.
To musisz go rozkuć, bo jak on wejdzie do wody jako zakuty, to się utopi.
Na chillku nie odpłynę, jak coś to celujcie. Jak to się od ten...
Tutaj do wody gdzieś tutaj chyba jest. Tutaj masz.
A no mam.
No, to wyciągaj.
Masz. Ja idę, żeby mnie zakuł.
Chodź. Aż. Może ta łódka jest taka do dupy.
Szczerze mógłbym wam usunąć i może by się to udało, ale nie, nie będę robił gówna jeszcze to nie pociągnę.
Łódka trzysta. Dobra, yy...
I zakończę.
Kurwa, skiepowałem sobie na klawiaturę.
No to teraz tak, D dwa Killer wraz z D dwa I P E X zakończyłem przeszukanie, godzina szesnasta trzydzieści dziewięć, data dwudziesty czwarty dziesiąty dwa tysiące dwudziestego piątego.